Budujesz dom? Szukasz doskonałego materiału na fundament? Dobrze trafiłeś. Bloczek fundamentowy TEMPO powstał jako idealna alternatywa dla tradycyjnego bloczka fundamentowego. Bloczek TEMPO to nie tylko oszczędność kosztów i czasu potrzebnego na wybudowanie ścian, to również mniejsze zużycie potrzebnych materiałów izolacyjnych. Oszczędzasz również na kosztach transportu. Bloczek TEMPO posiada system piórowpust, uchwyty na dłonie, gładką powierzchnię i większy wymiar, co przyspiesza prace budowlane oraz oszczędza zużycie zaprawy murarskiej. Wyższa klasa betonu użytego do produkcji TEMPO pozwala osiągnąć wytrzymałość tradycyjnego bloczka, zapewniając jednocześnie większe gabaryty. Na wzniesienie metra kwadratowego muru zużyjesz o dwadzieścia sześć procent mniej sztuk w porównaniu z tradycyjnym bloczkiem. Bloczek fundamentowy TEMPO wytwarzany jest w dwóch klasach wytrzymałości na ściskanie dziesięć megapaskali i piętnastu megapaskali. W tym materiale filmowym prezentujemy Państwu w skrócie, jak wygląda budowa fundamentów dla domu jednorodzinnego z bloczka TEMPO. Roboty murarskie rozpoczynamy podobnie jak w przypadku budowy z bloczka tradycyjnego, czyli od wymurowania narożników. Różnica polega na tym, że nie stosujemy tutaj spoiny pionowej, którą zastępuje system piórowpust. Bloczki układamy na tak zwaną cegiełkę, czyli z przesunięciem. Narożniki dokładnie poziomujemy oraz staramy się zachować równą spoinę we wszystkich warstwach. Nadwyżki zaprawy zgarniamy tak, aby nie wystawały na zewnątrz. Następnie po rozłożeniu spoiny poziomej wzdłuż muru układamy do sznurka kolejne bloczki. W tym momencie widać, jak przydatne są uchwyty na dłonie. Wygoda przy układaniu odgrywa tu bardzo istotną rolę. Bloczki TEMPO są większe od tradycyjnych bloczków, a ważą tyle samo, co pozwala skrócić czas prac murarskich. Fragment, który został przedstawiony w filmie, zajął ekipie murarskiej około czterdziestu minut. Bloczki z łatwością murowało się na ławie fundamentowej. Zachęcamy Państwa do zapoznania się z naszą ofertą. Bloczki TEMPO produkowane są przez firmę Agmar w zakładzie produkcyjnym w Biskupicach. Produkcja odbywa się na nowoczesnej, zautomatyzowanej linii produkcyjnej z użyciem najlepszych certyfikowanych surowców. Spełniają one najwyższe standardy jakości. Wszystko to stanowi solidny fundament dla najbardziej wymagających inwestycji budowlanych. Jest to produkt dostępny na terenie województwa kujawsko-pomorskiego lub w dowolnym miejscu w Polsce po doliczeniu kosztów transportu. Agmar, buduj z nami!